Szanowni mieszkańcy, drodzy goście. Za rok historia zatoczy wielkie koło, wskazując upływ wieku od wydarzenia, które pozwoliło Europie pozostać Europą, a Polsce Polską. Chociaż od Bitwy Warszawskiej upłynie zaledwie 100 lat, to w historii naszego miasta, które liczy ich 545, było to jedno z najważniejszych wydarzeń, najważniejszych, które nas ukształtowało, nas i naszą tożsamość. Wszystko, co działo się później, a także to, co się nie działo, związane było z rokiem 20. Dlatego nie z obowiązku, ani na mocy politycznych dekretów, ale z potrzeby serc. My, Radzyminiacy, jesteśmy strażnikami pamięci. Strażnikami pamięci jednej z największych w historii świata przykładów bohaterstwa narodu. Od roku 1989, kiedy Polska odzyskała suwerenność, wierzyliśmy, że to, co oczywiste dla nas, Radzyminiaków, jest także oczywiste dla wszystkich Polaków i całej Polski. Wierzyliśmy, że po latach komunistycznych szykan, po wymazaniu z map powiatu radzymińskiego, Radzymin odzyska należne miejsce w historii. Wierzyliśmy, że dzięki państwowym dotacjom w obiekt muzealny Radzymin stanie się ważnym ośrodkiem i światowym symbolem historycznym, takim jak Termopile czy Waterloo. Niestety nic takiego się nie zadziało, chociaż z ust kolejnych przedstawicieli rządu po 1989 roku padały rozmaite deklaracje. Dlatego rok temu stałem tu przed Państwem i ubolewałem, że w bitwie o pamięć o Bitwę Warszawską my, Radzyminiacy, zdani jesteśmy wyłącznie na siebie. Szanowni Państwo, dziś cieszę się jednak, ponieważ mogę Państwu obwieścić, że nie jesteśmy sami. Że po raz pierwszy w historii w walce o pamięć o bohaterach roku 1920 nie jesteśmy zdani wyłącznie na siebie. Mam wielką przyjemność ogłosić, że w sąsiedztwie cmentarza, naprzeciwko jego bram, stanie Muzeum Bitwy Warszawskiej.
W świetlicy Pielgrzyma, bo tak ten obiekt się nazywa, który będzie przez nas rozbudowany, znajdzie się oddział Muzeum Niepodległości. Będzie to inwestycja samorządowa dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego. W tym miejscu za chwilę w Państwa obecności i na Państwa oczach dojdzie do podpisania listu intencyjnego, który pozwolę sobie w tej chwili odczytać. List intencyjny, 15 sierpnia 2019, Radzymin. Radzymin, miasto cudu nad Wisłą, jest symbolicznym miejscem na mapie Mazowsza. W 1920 roku podczas Bitwy Warszawskiej na ziemi radzymińskiej toczyły się ciężkie walki w obronie stolicy. Odbicie Radzymina z rąk bolszewików 15 sierpnia 1920 roku stało się symbolem zwycięstwa i przyczynkiem do ustanowienia święta Wojska Polskiego. Tu, na cmentarzu żołnierzy polskich 1920 roku spoczywają prochy poległych bohaterów tamtych dni. Samorządy województwa mazowieckiego oraz mazowieckich gmin i powiatów, w tym gminy Radzymin, rokrocznie uroczyście upamiętniają zwycięstwo 1920 roku w formie obchodów i wydarzeń okolicznościowych. Wobec przypadającej w 2020 roku setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej samorządy województwa mazowieckiego i gminy Radzymin składają deklarację o ścisłej współpracy i podpisują niniejszy list intencyjny, aby wspólnie stworzyć w Radzyminie obiekt muzealny na miarę samorządowych możliwości, a także aby uczcić bohaterów, którzy w 1920 roku obronili Polskę i Europę przed falą bolszewizmu. Niniejszy list intencyjny stanowi wyraz woli stron podjęcia ze sobą współpracy celem upamiętnienia bitwy stoczonej w dniach 13-25 sierpnia 1920 roku w czasie wojny polsko-bolszewickiej, która zadecydowała o zachowaniu niepodległości przez Polskę i przekreśliła rozpowszechnianie komunizmu na Europę Zachodnią. Strony nawiążą współpracę i zawrą stosowne porozumienia, aby w Radzyminie powstało muzeum upamiętniające wydarzenie roku 1920 na naszej ziemi. Muzeum będzie zlokalizowane w tzw. Świetlicy Pielgrzyma, zabytkowym budynku przy Alei Jana Pawła, naprzeciw głównego wejścia na cmentarz żołnierzy polskich, który zostanie zrewitalizowany i rozbudowany stosownie do potrzeb i uwarunkowań konserwatorskich. Przyszłe muzeum stanie się filią Muzeum Niepodległości i będzie współfinansowane przez samorząd gminny i wojewódzki. Szczegółowe zasady i sposoby realizacji poszczególnych i wspólnych działań ustalane będą w odrębnie zawieranych umowach. Szanowni Państwo, Budowa tego obiektu nie byłaby możliwa bez Urzędu Marszałkowskiego. Dlatego serdecznie chciałbym zaprosić do siebie przyjaciela i honorowego obywatela Radzymina, a także współautora idei budowy muzeum w Radzyminie, pana marszałka Adama Struzika. Panie marszałku, proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, jesteśmy to winni naszym przodkom. Spotykamy się jak co roku w Radzyminie, by na przedpolach stolicy oddać hołd żołnierzom, którzy 99 lat temu stawili opór Armii Czerwonej. Zaledwie kilka dni po polskiej deklaracji niepodległości, 18 listopada 1918 roku, rząd bolszewicki ogłosił ogólnoświatową rewolucję, co zapowiadało wojnę, a już w lutym 1920 roku powstał plan zdobycia Warszawy. Rewolucja groziła utratą niepodległości Polski i narzuceniem jej ustroju radzieckiego. Przeciwdziałając temu, naczelnik państwa Józef Piłsudski podjął wyprawę kijowską. Szybkie załamanie wyprawy miało negatywny wpływ na sytuację Polski. Odwrót demoralizował żołnierzy. Zdarzały się przypadki paniki i dezercji. Ale operacja była także porażką polityczną. Propaganda bolszewicka zarzucała Polsce imperialne plany, by izolować ją na arenie międzynarodowej. Gdy nad Polską zawisła groźba klęski, tylko Francja starała się nam przyjść z pomocą. W czerwcu 1920 roku rząd Władysława Grabskiego zgodził się na upokarzające warunki rozejmu narzucone przez bolszewików na konferencji w Spa. Naród polski czuł się oszukany, porzucony przez mocarstwa zachodnie, zdany tylko na siebie w wojnie, w której siły nie były równe. Armia Czerwona liczyła 5 milionów żołnierzy, zaś wojsko polskie 900 tysięcy.
Wobec powszechnej krytyki premier Grabski po powrocie ze Spa podał się do dymisji. 24 lipca Rada Obrony Państwa, pełniąca funkcję parlamentu, powołała Rząd Obrony Narodowej z Wincentem Witosem na czele. Nastąpiła konsolidacja wszystkich sił narodu do skutecznej obrony. Celem rządu stało się powstrzymanie ofensywy Armii Czerwonej i zawarcie pokoju. Los państwa spoczął w rękach przywódców ludu polskiego, chłopów oraz robotników i to był moment zwrotny. Rząd Obrony Narodowej powstawał w atmosferze kapitulacji i ciągłego odwrotu wojska. Uciszył jednak waśnie partyjne oraz nastroje społeczne w ciągu kilkunastu dni. W rządzie Obrony Narodowej znaleźli się antagoniści Józef Piłsudski i Roman Dmowski. 26 lipca zaszła druga zmiana, korzystna dla kierowania operacją wojenną. Stanowisko szefa Sztabu Generalnego objął generał Tadeusz Rozwadowski. Wszystkie warstwy społeczne zjednoczyły się, a do armii napływali ochotnicy ze wszystkich środowisk społecznych, chłopi, robotnicy, młodzież akademicka. Razem z żołnierzami szli ich kapelani. Solidarność narodowa okazała się silniejsza od podziałów klasowych. Duch walki i nadzieja na pokonanie wroga wróciły. Wbrew oczekiwaniom bolszewików, robotnicy polscy nie czekali na Armię Czerwoną. Przeciwnie, w kilka dni sformowali trzy pełne pułki robotnicze, które udały się na front. Apel z 5 sierpnia wzywający robotników do tworzenia Czerwonej Piątej Kolumny trafił w pustkę. Właśnie ta jedność Polaków wobec wroga i odporność na obcą im ideologię zasługuje na miano cudu. Losy wojny rozstrzygnęły się nie tylko w bitwach, lecz także w sercach. W ubiegłym roku podkreślaliśmy rolę ojców niepodległości, w tym, że Polacy wykorzystali swoją szansę. Wielu ojców ma także zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej. Nie byłoby legendy kontrataku znad Wieprza bez skutecznej obrony warszawskiego odcinka przez generałów Lucjana Żeligowskiego i Jana Rządkowskiego, czy ataku Piątej Armii generała Władysława Sikorskiego znad Wkry, bez błyskotliwego generała Tadeusza Rozwadowskiego.
To on świadomie zagrał na emocjach, wikłając bolszewików w walki pozycyjne pod Radzyminem, który był pierwszą redutą zamykającą dostęp do Warszawy. Dlatego Radzymin tylko jednego dnia, 13 sierpnia, aż trzy razy przechodził z rąk do rąk. W tej bitwie było wszystko. Panika i załamanie, żołnierska wytrwałość i brawura. 14 sierpnia pod Osowem przepłacił to życiem idący za swym oddziałem ksiądz Ignacy Skorupka. Następnego dnia porucznik Stefan Pogonowski, którego brawurowy atak zapoczątkował odwrót bolszewików. Bitwa o Radzymin stała się syntezą całej wojny. Trwała ze zmiennym szczęściem, ale z fortunnym finałem. 15 sierpnia Radzymin pozostał w polskich rękach, co przyspieszyło kontratak z Nadwieprza, a właściwie pościg za uciekającym wrogiem. Losy wojny zakończonej rozejmem na początku października 1920 roku i pokojem ryskim z 18 marca 1921 roku zostały rozstrzygnięte. Ceną zwycięstwa było 4,5 tysiąca zabitych żołnierzy polskich, 20 tysięcy rannych i 10 tysięcy zaginionych. Materialne straty liczono na 20 miliardów franków szwajcarskich. Były ogromne i nadrabiano je przez cały okres II Rzeczpospolitej. Ale sukces obrony niepodległości umożliwił ustanowienie demokratycznego ustroju państwa w Konstytucji 21 marca 1921 roku, uchwalonej 3 dni po podpisaniu Traktatu Ryskiego. Premier Wincenty Witos na spotkaniu z mieszkańcami Lipna 23 września 1920 roku mówił, że Polska nie uległa katastrofie, to zawdzięcza sama sobie. Zawdzięcza temu, że w chwili krytycznej odnalazł się w narodzie duch jedności. Cud Wisły poprzedzał cud jedności. Bez drugiego nie byłoby pierwszego. Tego ducha jedności nie powinniśmy nigdy gubić w sprawach państwa, pamiętając trwający do dziś spór o to, kto bardziej zasłużył się zwycięstwu. Losy wojny zostały przesądzone tutaj, tu właśnie w Radzyminie. Niech nam nie zabraknie dobrej woli, by nie dzieliła ona Polaków. Z glorii zwycięstwa sprzed 99 lat winniśmy czerpać poczucie jedności, najcenniejsze dla budowania narodowej wspólnoty.
Chwała i cześć bohaterom. Niech żyje wolna Polska w demokratycznej Europie, tak skutecznie obronionej w tym historycznym miejscu. Dziękuję bardzo.